Siema widzowie, już otwieram dla was tą skrzynię, co miałem otworzyć dzisiaj i już zostawiliście te 20 łapek w górę, co was prosiłem i bardzo wam dziękuję. Już otwieram tą paczkę, tą fajną, już piękną otwieram. Lecimy dur. Kup za FIFA Points. Tak. Lecimy dur. I co to będzie, co to będzie? O kurde. 7, 9, 2. Uuu. 9, 2, 9, 2. Super, super, super. Co będzie dalej i... Uuu, 90, 88 i... Fajne. O kurde. 9, 2 i... Pięknie, pięknie, pięknie. Tak, chcę tego. Lecimy jeszcze pięknie. Mua. Uuu. Trikerp Son, Son, Son. Ja biorę Sona, sorry, że źle, ale dla mnie piękny jest ten Son. Z Japonii. Może z Korei. Mam Son. Saliba, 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 czy Saliba? Ciemnego nie biorę. Zobaczymy, co jeszcze w dwóch mam. Saliba, Saliba. Uuu. Saka. Schichenko i Bennacer. Bennacer. Saka, Saka, Saka nie. Ukraina, Ukraina, Ukraina. Tak, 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 tak. Ukraina. Pomagamy Ukrainie. Chyba ten Diaz, Diaz, Diaz. I zobaczymy. O, tutaj so. Takie ciekawe karty, ciekawe. Fabiański. Fabiański, Polak. Polak, Polak. Jeszcze gdy Polska była. Atakujemy Polskę, szukamy. Gdzie jest ta Polska? Jeszcze? O! Bierzemy. Diaz, mamy dwa razy Diasa. O. I mam tyle powtórek. 45 powtórki.
I musimy te powtórki. Lecimy dur. Dziękuję. Jak zostawicie tu. O, jeszcze możemy jedną skrzynkę. Tą skrzynkę. Nie, nie tą, nie tą, tą. Zostawcie tu mniej więcej 45. 45 i otwieram następną skrzynkę z 55 postaciami. 5, 50, 5, 5. Jak zostawicie tu 45 do jutra, to ja jutro otwieram tą skrzynię. 100%. Zostawcie tu naprawdę 45 łapek w górę i będę szczęśliwym, jak i otwieram paczkę, która tą paczkę dla was. Dla was tą paczkę. Jak zostawicie 45, a to jest 55 kart. I zostawicie tu, no, 55, nie 55, 45. To otworzę tą paczkę jutro. Otworzę tą paczkę. To zostawcie tą łapkę, te 45 i będzie super. Suba z dzwoneczkiem oczywiście. Dzwoneczek musi być.